Cześć, z tej strony Malaga. Zagramy dzisiaj w Lola w trybie zwanym Urfem. Dzisiaj zagrają ze mną Vito,
Siemanko.
Ptasiu,
<laughs>
Kaiser,
<laughs>
no i Ajo.
Dzieła.
Biedny w końcu.
Ej,
Ja miałem ci poprawiać?
Co?
Biedny Ajo na szarym końcu.
Ty weź JTP, ty się nie przymądrzasz, że chamie w dupę wtedy.
Okej.
Ja ich nie znam.
Wcale.
No. To czemu jesteśmy znajomymi na Lulu i na Skype'ie?
Ajo.
No skypaję.
Ajo, ty się musisz połączyć z nami. Ajo, tracisz konto.
Ale słyszysz? W ogóle ptaka w ogóle nie słychać.
Okej. Oby. To będziemy mógł bota, nie?
No.
Teraz będzie troll na levelu hard.
Ale fajnie.
Zobaczycie.
Kamil Apostolakis mnie zaprosił, nie chcę go.
Zobaczycie. <laughs>
<laughs> Głupiego śmiecia.
Dobra. Teraz idę trollować dzieci. Proszę mi nie przeszkadzać.
To mamy już?
Zamknij ryj.
Tak.
O, to zajebiście.
A ty się tepaj na topa, co nie? Jeśli masz teleportację. No.
<laughs> Tak, kurwa, jeszcze się loguję dopiero.
<laughs>
Okej.
Rzeczywiście, internet widzę tak.
Guys, idę zrobić first blooda.
Dawaj, idziemy już tutaj.
Ej, gdzie ty idziesz?
Oni Sandra.
Come on to me!
<laughs>
Reconnect!
Co on zrobił?
No.
O.
No debil. No idiota.
O! Lissandra od dupy strony cię wzięła.
O!
Kaj ty jesteś? Ja cię nie widzę. <laughs> Ja cię zgubiłem.
Co? A!
Kurde!
Ale ciota.
Prawie wyszło. Czemu ty nie masz HP?
Ej, nie mam HP, bo przed chwilą przez przypadek kliknąłem prawym,
Co?
Co chcesz, kurde, Zix?
a nie lewym i poszedłem na mapce i poszłem źle.
Ok.
I Lisina.
Pierdziawki!
Mam Lisina i Lissandrę, czyli mogą być
A ja muszę wysadzić ten domek, co tam jest.
Co?
A jak fajnie wróciłeś.
A jo, Reconnecta.
No czekaj, 100% mam!
A.
Mięso chcesz?
O, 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 o! Dobra.
A, purchawki są wszędzie!
No patrz, wiem co ty, lodowa.
Nie podchodź Ziggs nawet do farmy, bo cię...
O Jezu, jakie mam duże cooldowny! 40 sekund.
Co masz 40 sekund?
Ja mam...
Prawie... Na ulcie.
O lol.
Kajzer! Weź mi pomóż, a nie, kurde, stoisz się
Patrz, nowa wiedźma.
Dobra, idę gankować.
patrzysz.
Idę gankować.
Ty mam junglera?
Bota może zgankować? Nie, nie.
Ajo, lagi.
Dobra, nie idę gankować, bo nuby jesteście jeszcze.
Ajo, lagi miałem.
Aha, spoko. Bo stoisz w miejscu i się patrzysz na mnie.
Ty, co ta wieża?
Ale no właśnie lagi miałem.
Co ta wieża?
A jest dobry, widzi, kiedy postacie patrzą.
Nie, się przyciągnie do mnie.
No, a jak się do mnie przyciągnie, to będzie.
Coś mi te...
Chyba przespamowanie.
Szczerze, wiesz, coś też padnie.
No, dogadaliśmy.
Czekaj, muszę się zbekać na...
<laughs> O.
Okej.
Ej, a ja bekam się na chwilę tam kopnąć internet.
No. Jeszcze jedna osoba mnie walnie i...
<laughs>
Idę awk, idę awk.
Stój, Ziggs!
No nie.
Stój!
Dobra, się przyciągnąć.
Ej, bo ja zaraz padnę, nie pierdol.
Co do mnie mówisz?
Jaki głupi!
No prawie padłem!
Oni mają Ziggsa.
Dobra, idę gankować topa.
Uhu!
Ale, nikt się tu nie prosił.
Patrz jaki
Walczy, ja to ganka robię, nie widzisz?
Zajebisty gang.
Cio.
<laughs> Przyjdzie farmić.
Cio, dopiero zacząłem.
Dobra. Dobra.
Ty!
Pokręciłem trochę korbką od internetu.
Chyba nas pogięło!
Pokręciłem trochę korbką od internetu, więc powinno działać.
No jeszcze przyjdzie, będzie Kajsiu farmer. Spieprzaj!
I do sąsiadki poproś wiadro internetu.
<laughs> Ale nie no,
No patrz ją!
Powiedz, że pożyczasz.
pokręciłem. Korbą pokręciłem.
Ona tu jest!
Kaj!
A, ty wolisz bardziej takie stare metody.
Jaka to jest wiedźma!
No.
No dosłownie.
Wiesz, ty masz korbkę, a ja mam wajchę. SSX.
No.
Ajo.
Okej.
<laughs> Ciąg za dron. <laughs> Ajo ma dron.
<laughs> Ciąg za drą.
O! No popatrz.
To wiedźma!
<laughs>
No ona się wróciła, a on mnie zabił.
Aj to. To są jakiś tam gruby
Jędza głupia.
O, niam, niam, niam.
szaty króla.
Ale jej się nie dało zabić.
Ten pedofil się beka.
A nie wiem, co sobie kupić, to nic nie kupuję.
Ta, daj mu słowa, na pewno nie.
Ty kurwa!
O Boże, jaka jest. Jakaś tu idę.
Nie no.
Powiesz, że ona cię zabije.
Mam ją!
No nie, patologia ogólnie społeczna.
A kurwa te... Weź trafię do tego.
Patologia w League
Zamknij ryj, aj! Odcinamy tych śmieciów, ale się fleszną się.
Czego?
Masz pół łebek odcięcia się.
Od internetu? Nie róbcie tego. Nikt nie zasłużył na taką karę.
Ajo, D, D, D dasz!
Mhm. Ty kurwa ze chwilę już.
Ajo, nie oni mnie gwałcą.
Wow, ten Ziggs chyba mnie nie lubi.
Swoimi grubymi siekierami.
No, już myślałem.
No serio?
Ajo, zajebaj go.
Zostaw mnie, Ziggs!
Ja bym nie zostawiała.
Bo ja tam nic nie widzę.
No to masz wizję.
<laughs>
Jakiś spam.
Nara, frajerze.
Wszystkie skille. SS nie ma.
Okej, spoko, luz.
No stój tam!
Masz wizję, Ajo, znowu.
Ej, tepajcie się do mojego klona. Dobra, za późno.
Tak, ej.
No nie, no to... Kurde, czemu ona tu nie chce przyjść?
Dzięki, Ajo, ty głupku tępy.
Nie dość, że głupi, to jeszcze tępy.
Jakim cudem padłeś?
No.
No bo zdedałem, bo mnie miniony zabiły.
<laughs>
<laughs>
Opluł ekran.
Bo nie mam zoni jeszcze.
Ojej. <laughs>
Lekarstwo gówno.
Ja sobie ich tylko bijam.
SS, Z, Z.
Ok.
R. Dobra, hard skoki tu są.
A ja stołowałem!
Myślałem, że skoczy.
Purchawka poszła.
Też właśnie ją chciałem już stunować.
Dlatego też rzuciłem dwa
A!
A zjedzie zajebisty tutaj.
skilla, nie?
No to weź zamknij mordę, ty.
No dobrze, to ty.
Ty weź zamknij mordę.
Ty potyciu, ty.
Kurde.
Ty zostań tutaj.
Dobra, bij wieżę.
O, ma, widzicie, Kaiser, on miał dzisiaj zajebisty ryj, co nie?
To.
No Pundek, nie widziałeś, jak mu spuchł ryj?
Widzę, puchnął.
A ty...
Nie!
Tobie dupa puchnie.
Pewno mi.
No a komu?
Okej, ja się wracam.
<laughs>
Pierdolę.
Kabanosy z orzechami robią swoje jajo.
Kabanosy z orzechami. Kto to wymyślił?
No właśnie.
Ty powiedziałeś dzisiaj o kabanoskach z orzechami.
Nie padnij. Om niam niam.
No wiem, ale to jest niedobre.
Z żurawiną są zajebiste.
No, zrobią. Lizałbym.
Tak bym gryzł, tak. Siadałbym jak leśną szynkę, ty. <laughs>
<laughs> To napierdam z nim.
O, ale lasitów poszło aż 3.
<laughs> Nie szalej.
Kurwa.
No i te głupie pedały <laughs> biją. Ajo, ratuj mi, bo się flesznę.
Fleszną się.
Wyslałowałem falę minionów.
Pozdro, jeszcze nie mam piątego.
Ja też nie.
A ja mam 17.
Ja mam dopiero czwarty, bo ale jakoś słabo, słabo zabija.
Ja też mam właśnie czwarty.
I chociaż połkował, a nie.
Ty weź spokój, <laughs> zaraz ryj, ty.
Kurwa.
No niech się tutaj kurde.
No chodź tu na Elenę, bo ci ex nie idzie. Stoi w krzakach i używasz te.
Co ty masz taki level, ty?
Co?
Stoisz w krzakach, opierdałeś się.
Myślałem, że...
No, stoi w krzakach i ten. No i widzisz, że mu level jeszcze.
Dobra. Relax, guys, relax, I coming bot. I coming.
Kurde, ona się tepła! A ja po skurwyłem.
Jak ten gruby pedał mnie bije.
Spoko, tu masz błysk co praktycznie kilka sekund. Kurde.
Co? Gdzie?
W dupie!
Dobra, idę ją zabić. Idę.
Nie wierzę.
Sorry.
Będę bezlitosna, bo jestem ją. Myślisz, że mi uciekniesz? Myślisz, że nie ma, nie ma. Dobra, uciekam.
Serio?
Nie ma, nie ma, nie ma bata. Dobra.
A Ziggs ci niszczy mida.
Idę wam pomóc.
SX ci niszczy linię.
A ja wartnij tutaj.
O Jezu, dobra, idę gankować mida.
Sam sobie, lol.
Okej. Jak kto woli. Ja chcę już misia.
Lol, jaki głupi.
Mnie.
Umarł.
<laughs> Ok.
Dobra.
Dobra, czekaj, Ajo, jeszcze jeden taki place.
Dzikie place'y, tak?
Purchawka! Purchawka! Ajo, męczę tureta.
Ale on pierdoli.
Dobra.
Zmęczyłem.
Ach, liczyłam na to, że przyjdzie.
O, idzie do mnie chyba.
8,5 minuty i nie ma bota.
Żyje.
Gdzie ona jest?
Nice. Zabiłeś tureta.
No.
W końcu jakiś kill. Ultimatum Borka!
<laughs> Ja pierdolę.
Co? Ty kurwo!
O, wojenny Kaisera.
Ale mi to sksuł!
<laughs>
Co za skurwiel. Jak przyjaciół jesteś szmaty po prostu, nie?
Dzięki.
No, dobra.
Słyszę ostre rage na
Ale to...
Ale szmaty.
Kaisera.
Bujajcie się 0 SS teraz będzie. Kurwy.
Co?
Ej, czemu top mnie zgankował 0 SS-a było?
No i...
Nara. <laughs> Okej.
O, albo to sobie zrobimy.
Okay. Ale świnio, to mój kill. Zostaw Ziggsa. Zostaw Ziggsa. B. Zostaw. B. Niedobrze. Dobra.
No ja zaraz się go pójdę ubić, nie?
Pierdol się.
Dobra.
Tylko zobaczę, jaki zasięg mam ulta.
Zostaw.
<laughs>
Dla mnie ryj, szmato.
Zostaw. Nie wolno.
<laughs> Zostaw.
Dla mnie ryj.
Nie zostawię go.
Patrz!
Ja się nie chcę, to jak mi będzie.
Won mi, won, won, won mi, won mi.
On się nie da sksuć.
Wynocha stąd.
8,5 minuty nam zajęło zniszczenie bota.
Idź, nie puszuj mi tureta.
No.
Giń, ale nie puszuj. No. Ajo, słyszysz, nie puszuj tureta.
Cześć, Wito.
A jodedaj i...
To się fleszne.
Idę się detnę. No to się fleszaj.
Jakie groźby, bo się fleszne.
<laughs>
O,
Ej, te dwa pedały do mnie przyszły!
O, wybacz.
Kurde, co ja robię? <laughs> Latam jak powalony.
O, polubili cię to co?
Dobra, zostawcie mi, co?
Polubili Kaisera i przyszli do niego, a on się o to rzuca.
ale Ziggs Fest, nie?
Ale zadałem jednego pedała.
Aha, dobra.
Kur...
Ale mnie uzultowała! Widziałeś to?
Nie widziałem tego, ty weź tego kebanosa z do okazać.
On tak od wczoraj, co nie? Ja się od dzisiaj.
Nie, jeszcze od WF-u.
No.
On dzisiaj od WF-u jest swoim ojcem.
Od dzisiaj, od WF-u od 12, ale od wczoraj, co nie?
Ok.
Pomyliło się.
<laughs> Ha, ginie! Nara.
Jakiś low jest? Yo.
Ja jestem lowem. Miło mi.
Ciebie nie mogę zaś.
A szkoda.
Dobra, guys, I coming, back door.
Coming home! Coming home!
Nie wiem. Dobra, to ja farmę będę. Okej?
Oż ty!
A oni mają Lisina?
O tak, głupi pedał!
Off!
Głupi pedał!
Nie dobijaj!
Nie powiem co.
No i bez
Wito, masz free fragi, chodź tu.
Dobra, tak się bawimy.
Gdzie są?
No na line'a.
A ja nie, ja tu farmić będę, czekaj.
Ezi nam niszczy.
O, znalazłem go.
Dobrze.
Ostatnio była taka ładna gra i tego nie przegrałem.
Masz tu drugiego.
Jaka ładna gra.
No ta co ja grałem katą, masz.
No widzisz tego drugiego czy nie?
O, widzę.
I trzeciego masz teraz.
Okej.
Ty, nie mieliśmy dużo fragów, było ekstra.
Aj, miniony. Dobra.
Jeszcze Lisandra kurwa gdzieś była.
No ale backdoora robiłem, nie widziałeś.
No jest Lisandra.
Mogę już ulta rzucić.
Backdoory robię, a oni mi przeszkadzają.
Oj, oj.
A jo, bij tak, biją!
Jaka suka.
Ja bym jej nie biła.
Jakby co umie.
O i po co ja tam ulta chciałem rzucać?
Jezu!
Nie ma za co, Szymon, nie ma za co.
Nie wiem, ale ja bym chciała w końcu kogoś zabić.
Dziękuję.
Ty mu jeszcze pomagasz.
No?
Czekaj, ja mam 3 asysty, okej.
Patrz go!
Jak ja nie mogę mieć killi, to niech on chociaż ma.
Lol, to ty naprawdę dobroduszny jesteś. Ona będzie moja, wiecie?
Co ja zrobiłem, kurwa?
Dzień dobroci dla zwierząt.
Trzeba się jebnę zaraz, kurwa.
Chyba dzień dziecka.
No serio!
Może być.
Jeszcze 9!
Złapię, ja go złapię. Będzie mój.
Co?
Aj, chcecie zła.
Jaki gnój!
Będzie mój, czekajcie. A, muszę czekać.
Jaka świnia!
Sobie.
Jaki rudy szmatławiec!
Dobra, dobra. Postawcie mi... O, dobra.
Ale po co ten rage tutaj idzie?
Później na YouTubie się dziwią.
No. Później rodzice
Oj!
zabraniają oglądać dzieciom takie filmy z rage'em.
Uhu!
Rage'em.
Żyję.
Rage'em.
Okej.
Po co ta agresja?
Bo kurwa ksujecie!
No.
Ale
Ta...
po co ty się tak unosisz?
<laughs> Unoś.
Bo zaczynam padać jak pała.
Jak to?
Jak ała?
Jak pała.
Ja ała.
Jak
A jo, postaw mi tam warda w te krzaki.
No ten...
Dobra, guys, robię...
No właśnie. <laughs> Gdzie tam te masz?
No.
Nie, to widzę. <laughs> Co za debil. O, tu jest warto.
No i leci ulti.
Zblokowała mnie!
Ja, pilnuj mnie tam!
Duże loły? Nie ma lołów.
O, ostre, nie biłem ich nawet.
Nie, nie, tu nawet nie ultuję właśnie. Bo mi się nie opłaca. Ja poczekam aż ptaku będzie miał jakiś free i zlutuję.
<laughs> Ale świnie.
Patrz jaka suka głupia! Wzięła tą łapką, co uciekła z mojego tego skilla.
Dzięki ptaku! Dzięki.
<laughs>
Spierdalaj.
<laughs>
Już dzisiaj przesadziliście, nie? Już nie.
O kurwa, jeszcze od Zigiego bomby, ja pier...
Jak rąbał.
Jebcie się, ja już z wami nie gram.
No ale co?
Nexta biorę katę, ja będę ksuł. Zobaczycie.
Ja nie wiem.
Gdzie penta za penta.
Mi też ksują, ale ja im ksuję.
Ja też.
No właśnie, a ja wam nie chcę, bo jestem porządny.
Ale po co ta agresja?
Ani rzuć Tibersa, bo nie mam się do czego przeteleportować.
O nie.
Ale ja chcę Tibersa.
Ale wiesz, ty możesz dużo chcieć.
Proszę, rzuć dla mnie Tibersa.
Cetek.
Nie.
Proszę.
Nie.
Pomogę ci ich zabić.
Ok, ale jak ja zabiję?
Dobra. No i teraz już nie zabijesz, bo przystają. Rzucaj mi Tibersa!
O, no, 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 no.
Boże, poleciały ult.
Dzięki za Tibersa.
No, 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 ty kurwa!
Co? Nie ubiłem.
Pedale!
Okej. Dobra, jeden poszedł. Idzie druga.
Patrz, kurde, byłaby moja!
Jak ty ksujesz, Kaiser?
Ja to nie wiem, on sobie taką postać wziął, że nie wiem, że kiepski nie mógł
Jebcie się.
A myślałam, że to ja będę Anką ksuła, a tu jednak nie.
dostać.
No.
Dobra, ja im będę kradł farmę, stary. Jak to mówi Ajo, będę stylował.
Mhm.
Ok.
Jesteś taki kradziej.
Leci złodziej.
O Jezu, ulta poleciała, dobra, le, żyje, żyje.
Leżeć, leżeć.
Ups. <laughs> O Jezu. Po co ja się tam wracałem?
O, o.
Złoż Zonię. Złożę Zonię, bo bez Zoni to Kaiser po prostu. A, Kaiser fajnie, fajnie grasz, stoisz tam w spawnie. <laughs>
No dobra, to jak już mój miś robi sobie pieski, to czemu ja mam ich nie dokończyć?
Kaiser, ultuj!
O, trafiłem się dopiero co, no jak ładnie, jak ładnie. No to chyba sobie drugiego Rabadona kupię.
Ultuj! Ultuj!
No ultuję!
Dobra, teraz nie będzie tu.
Stój! Patrz, jaka dziwka!
Ajo, ty dziwko, już ci nigdy nie zultuję dla twój rozkaz.
Po prostu you suck
A to to kazał. O lol! Czemu oni zawsze takie kuźwa dają mi stuna, suki?
Jezu, no, za dużo CC. Morgana, Morgana. To jest...
Macie tu warda.
Wow, Kaiser wyszedł ze spawna.
No bo byłem w toalecie.
<laughs>
Kupił sobie dwa te rabadony.
Skończył ksuć.
Parabadony i idę. Czekaj, bo to
Najlepsza jest Ashe na spawnie pod AP.
składam na trzeciego, więc czekajcie.
Co ty kupujesz? Serio?
Ej, na topa, na topa, patrzcie, robię grow teleport.
Idę.
Ja nie mam teleporta, więc będę biegł z buta.
Dobra. Dawaj, ultuj tam, ja ultuję.
A co tam? Flash też.
Patrz, patrz na to.
No to ty pierwszy. <laughs>
No właśnie ty pierwszy.
<laughs>
Ale no wieżę mi zniszczyli się, nie mogłam tepnąć. O co za świnie, no.
Spokojnie, spokojnie, kombuję, kombuję, dobra, wracam.
Ultuję, matuję!
A, nie ma, nie ma free. Nie, nie, nie dajcie mu tego! Zabrał, dobra.
Co za skurwysyn! Patrz go!
Ultuj!
Uciekł mi!
O ty...
Uciekł mi!
I ubił mnie.
Ja go złapię!
Nie!
Będzie mój, ja go złapię!
Chcecie?
Ja go złapię! Ja go złapię, będzie mój! Jest mój, dobra, złapałem go. Uff, złapałem go, dobra.
Jest tak, nice one.
No.
Złapałem.
Triple.
Kaiser każe cię deportować z kraju za te ksucie.
Ludzie, mam Zonię.
Co? Co? Co tam powiedział?
Coś tam z kraju.
<laughs> Powiedział, że każe cię deportować z kraju za te ksucie.
Chyba reportować.
Ale gdzie? Bo to zależy.
Do murzynów, do swoich. A
Aj.
Nie wiem, bo wybór jest szeroki, wiesz.
tam to Aja.
Jest Las Vegas, Las Palmas, nie? I Las Kochłowicki, to ja się muszę zastanowić.
<laughs> No jak to lasu zrobić?
Ja bym prosił Las Palmas. A i opuść cienia, bo chcę się do czegoś teleportować.
Do cienia się nie możesz.
Spróbuj. No dawaj te 2 sekundy cooldowna się nie wstawiam.
Pomogłem ci teraz.
Tak, nie mogę.
Masz ma to!
Serio, sądziłam, że się skryłam, a jednak do krzaków nie wlazłam.
Ale ja ci pomogłem, więc nie wyzywaj mnie, co?
Ty do mnie mówisz?
Ja ci pomogłem, a ty mnie wyzywasz.
Fajne krzaczki.
<laughs> Przez przypadek mu pomógł.
O, jaki pedał! <laughs>
<laughs> A to by mój, bo uciekł mi.
Tak zasrał.
Tak.
O jaki? Nie.
A później pójdziemy na lody, no nie?
No.
No, ale te aja, co nie?
No, to robi najlepsze.
<laughs> Ja pierdolę.
No debil. Wiesz co ja zrobiłem? Stoję, wracam się, jest końcówka wracania, posyłam się na siebie ulta i się wracam jeszcze raz.
To już wracasz się, dobre. Dobra.
No!
Idę zbackdoorować ich, okej?
Zar!
Po raz kolejny.
No, co 12 sekund mam ultę.
Ej, Madlena, rzuć coś, żebym się mógł tepnąć.
No tak.
No to może się do Tibersa. Będzie nieśmiertelny.
Wiesz? Ja... No, co z tego, że on jest nieśmiertelny, jak ja jestem śmiertelny.
Jak grom z jasnego nieba.
No patrz, i się wracam, żeby mieć życie, nie?
Uhu!
A wracam... No dobra.
Ale po co ci życie?
No i Ziggs rzucił
Idzie tutaj, ja uciekam, ty.
<laughs> Wszystko ciepli, co się da.
Dobra, nie mam innego wyboru, jak tylko wyciągnąć ich z tego spawna. O Jezu, wracają!
Co wy im tam robicie?
Gwałci.
Nie wiem, chyba się zdenerwowali, jak im zniszczyłem inhibitor.
Ciekawe dlaczego.
No nie, na serio, zawsze kuźwa szmata mnie ultuje.
On bo cię polubił.
O Jezu! Zły moment, zła chwila. O, gońcie mnie, gońcie mnie! O Jezu, nie gońcie mnie! Albo gońcie.
Ej, zróbcie barona.
Hehe. <laughs>
Zrobiłem dzisiaj w dwie osoby, ja i Kyla na 12 levelach.
Ja mu sprzedam tylko Q i W.
Jaka mu?
Nie zdążyłam Tibersa, ale okej.
Jaka ta? Ja... Nie, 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 nie. Nie, nie daruję jej tego. Mnie ultuje, nie ultuje, nie ultuje.
10 lat.
No.
Boże!
Jaka... Dobra, ludzie, nie mamy wyboru. Kaiser ultuj. Kaiser po prostu ultuj, bo masz KS-a.
No, spróbuj zultować. No szmata! No, jaki chuj wredny.
O nie.
Kurde, jeszcze mogłeś poobijać ich, to bym miał tripla.
No jaka suka?
Mogłeś ich jeszcze tak poobijać troszkę, taki był triple siarczysty, tak. Ach, jak kurde, jak sraczka.
Persuj.
Nie mam jeszcze ulti. Jeszcze 10 sekund.
Mówię,
No i jebane.
Poczekajcie chwilę.
nieśmiertelny Tibbers.
Kaiser, po prostu zachowałeś
Nieśmiertelna.
Czekaj, muszę się uchylać.
się nie fair i patrz, jak ci dam jeszcze zagrać kartusem.
Nieśmiertelna. Nieśmiertelna.
Jak ja będę banował, to pierwszy ban to jest Kartus przez ciebie teraz.
Dobra. Nie ma!
<coughs> I tak zdedasz.
La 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 la.
Gdzie by tu
La.
Ej, pomóżcie mi zrobić.
tepnąć?
La.
Chodźcie, barona zrobimy.
Barona?
No nie wierzę, znowu mnie zultowała!
To rzuć warda, Kaiser.
No, what the
Ej,
O kurczę.
fuck.
chodźcie, spróbujemy zrobić barona.
No fuck, czemu ta cipa zawsze używa na mnie ultę?
<laughs> Bo cię nie lubi.
Która?
No, Lisi.
Bo lubi takie mokre.
To chodź, ej, Kaiser.
Na mnie Lissandra.
Kaiser, chodź robimy barona.
Dwójka.
A jeszcze ona ultuje, kto jest bliżej, co nie? Więc...
Nie, ona mnie ultuje tylko.
O, robimy barona?
No pewnie tak.
No ty dawaj go szybko, robię solo, ty. Chodź, teraz tego musisz wytankować.
No to... Biegnę, fleszuję się przecież, co nie?
Pierwszy leszek.
To dajcie mi tam wardę, ja już tam będę szła.
No jest tutaj przecież tu.
Ja za 5 sekund będę.
Ja za 5 sekund. Nie zabijajcie, czekajcie!
Patrz, jaki ty jesteś skurwysyn!
<laughs> Ale cicho bądź.
<laughs> I zrobił!
Ja, report.
Sksułem barona.
A tam chuj, <laughs> ja się zaniewałem.
<laughs> O nie.
Nie wiem co, report, każdy chuj.
Dobra.
Więc więcej barier dziwo jest. Ahaha, zabiłem ją.
No kurde, KS-ów nie było, więc nie ultowałem.
Nie wiem jak...
Nie ma tak dobrze.
No i Kaiser po prostu... Ja mu robię 3/4 barona, tak się nagle...
Ani Wani Warda!
Sonia.
O dobra, jest.
Jest, przecież dałam.
No widzę, widzę. Idę Drake'a zrobić, bo mi expa.
Ale fajnie chodzić po ich dżungli jeszcze ze speedem na butach. <laughs>
<laughs> O lol. Czekaj, gdzie byś tutaj teleportnąć? Aha, nie mogę, ok.
Jaka ciota z nim.
Masz slowa. Masz slowa, dziewko.
Gdzie?
Dobra.
Patrz, Nexusem.
Solką tak
Ty, patrz, backdoora możemy zrobić.
<laughs> Pekę.
Tak.
Dobra, o co zakład, że zabiję go?
O, ona...
Zabiję go. Nie zakładałem się. Ale spokojnie. A ja, nie, zostaw mnie, Ksusa, Lisandra, zultuj, a ja proszę, zabijcie go.
<laughs> Ale miłe.
Tam jakieś... O, ultuję. Może kogoś zabiję.
Ultuj, ultuj, ultuj!
No nie, no bójcie.
Nie. Ale teraz są takie tam free fragi, nie?
Juhu!
Chodź, akcję.
No i jak suka, jak zwykle we mnie A, zabiłem cię.
Dajcie mi... O.
Taku, zgiń jeszcze ty, proszę.
No zgin, zgin. O, bardzo dobrze, o, ja świetnie dał.
O fuck!
Patrz, jakie łyse gnoje.
Zabijcie jeszcze Ani. Ani zabijcie jeszcze, ja tam backdooruję.
Spadaj.
Tak, zabijcie Ani, ja poczekam.
I to są koledzy, koledzy.
Tak.
Ja.
A patrz, on stoi w tych krzakach. A!
Jeszcze się beknę, bo ten, bo tak.
Ale pozdro, on leci na moje Q i W.
Potem mamy nie masz, nie? No.
No. No po co mi?
Okej, to ja sobie dżunglę zrobię.
Już nie masz co robić.
Boże, ludzie, został Nexus
Ej, dobra, zabij ktoś inhibitor.
Walnij warda, Ani.
10 złotych.
No warduj, kurde.
<laughs>
<laughs>
Przepraszam.
Przecież wiesz, że go nie stać.
Nie ma nic za darmo, sorry.
Odda ci Aja.
No, <laughs> też takiego? No.
Jeb się! Nie, nie dawaj mnie.
<laughs> To jest to, że oni będą w łóżku je
Dobra, wiem.
Kurde!
pali.
<laughs>
Ruszamy tą wieżę. Dawaj Diversa, ruszamy. On będzie
Dobra, kończę to, kończę to. Malaga, nagrywaj.
Jaka słowa!
Tego, no nie kończ tego, głupku!
Czekaj!
No jakiś ciebie cymbał tępy.
Ale mamy tanka pro. Damy radę.
Jak <laughs> Jezus Maria! Nie trafiają.
No, zultowała mnie.
Dobrze! Dobrze sprzedałeś!
Damy się Tibersa szybko.
Aha.
Ziggy wypieprzaj, bo ci zaraz kurde zrobię, nie wiem.
Prowadźmy.
No co, kupę.
Zigi.
Ginie.
Zigi. O Jezus Chrystus Nazaretański znaleźć mi.
Nara.
Jezus Chrystus. Nazaretański, ginie.
Dobrze, ani tam kuj.
Patrz! Jakie to są mędy.
Cicho, Tina!
<laughs> Do biurem się.
Jak ucieszę kota.
<laughs>
No jasne, i ten Tibbers mnie zdradzi, że ja tu jestem. No już myślałam.
To <laughs> się klepną na zawołanie te.
Ja.
Wiesz, co jest dobre? Włączysz Tibersa i on ci się zdąży załadować, a on jeszcze stoi.
Jezus Maria biegną po mnie.
No.
Tepam się szybko, bo mnie zabiją.
Padaj! Za karę.
Ja się tepnąłem. Nie, tepnąłem się. Spokojnie, dam radę.
O!
I to nie zmienia faktu, że jesteś gnojem.
Pam, param, pam, pam.
No ja się stepam.
Co powiedziałeś?
Ich Nexus ma 1900 HP niecałe.
No to znak jednoznaczny. Znak jednoznaczny.
No zebito!
Żart.
O jest.
Kurde!
Dobrze, dzięki, Ajo.
No patrz, nie dosięgłem.
Znaczy w ich bazie będzie.
O, Aleksandru, dobra.
Jak?
Ej, patrzcie, mam prawie 1000... Patrzcie, mam prawie 1000 tego AP.
No i nie zdążyłem ulta rzucić report.
No, dziękuję wam za grę. Cześć.
LOL!